Cześć wszystkim, dzisiaj przychodzę do Was z takim, myślę, bardzo fajnym tematem, a mianowicie tor zakończony kozłem oporowym. Właśnie widzicie taki tor. No właśnie, czy można ten tor nazwać, że on jest zakończony kozłem oporowym? Czy jeżeli przed tym kozłem oporowym jest semafor, czy można po prostu traktować ten tor jako zwykły tor główny, dodatkowy, który po prostu przed kozłem oporowym kończy się semaforem. O co dokładnie mi się rozchodzi? Bo jest taki paragraf instrukcji I R jeden, który mówi, że na tor zakończony kozłem oporowym, oczywiście w wyjątkowych przypadkach, możemy jak najbardziej przyjąć pociąg, ale prędkość ograniczamy do dwudziestu kilometrów na godzinę. No właśnie, okej, ale jeżeli jest przed tym kozłem oporowym semafor, jest, można powiedzieć, koniec przebiegu, osygnalizowanie zatrzymania się czoła pociągu, to czy można zastosować prędkość zgodną ze wskazaniami semafora, czy to wjazdowego, czy drogowskazowego, bo jakby nie patrząc, jest semafor wjazdowy lub drogowskazowy i właśnie prezentowany tutaj jest semafor, no można powiedzieć zaporowy, tak to można określić, jednokomorowy. O semaforach jednokomorowych również opowiadałem. To czy można po prostu, aha, przede wszystkim, czy wyświetlimy sygnał zezwalający na semaforze, a jak nie, to wiadomo, na sygnał zastępczy, a jak na sygnał zastępczy, to czy jaka prędkość? Do czterdziestu czy do dwudziestu? Spokojnie w tym temacie, na podstawie tego filmu, który za chwilę zobaczycie, wyjaśnimy to i opowiem, kiedy zastosujemy prędkość zgodną ze wskazaniami semafora, a kiedy niestety będzie trzeba tutaj zastosować ten paragraf z instrukcji I R jeden, o którym oczywiście wspomnę. Zapraszam do obejrzenia, myślę, bardzo fajnego materiału. Skoro już wiemy, czym będziemy się dziś zajmować, to do dzieła. Na pierwszy ogień weźmiemy przypadek, gdzie semafor na tym torze już jest. No i teraz pytanie, czy ten tor zakończony jest kozłem oporowym, czy semaforem? Odpowiedź brzmi, a to zależy. No właśnie, a to zależy, to na kolei jest bardzo dobra odpowiedź, taka można powiedzieć uniwersalna. A od czego zależy? A od tego dla kogo? Specjalista z branży torowej powie, że tor zakończony jest kozłem oporowym. Ale ten sam specjalista z branży S R K, czyli sterowania ruchem kolejowym, powie o nie, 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 że ten tor zakończony jest semaforem, bo on patrzy od strony urządzeń. W takim przypadku i jedni, i drudzy mają rację, ale skupmy się tylko i wyłącznie na prowadzeniu ruchu kolejowego, bo ja jakby nie patrząc chciałbym na ten tor wjechać. Skoro jest semafor na tym torze, to znaczy, że maszynista po pierwsze ma osygnalizowane miejsce zatrzymania się pociągu, a dwa, myślę, że bez problemu wjedziemy na sygnał zezwalający na ten tor.
Na dziewięćdziesiąt dziewięć procent ten sygnał będzie wyglądał tak albo tak. Z uwagi, że na pewno następny semafor wskazuje sygnał stój, bo jakby nie patrząc, semafor, który jest na tym torze, w sensie gdzie jest ten kozioł oporowy, będzie jednokomorowy. A skoro jednokomorowy, to na bank będzie wskazywał w stanie zasadniczym sygnał stój. I innego sygnału na tym semaforze nie podasz. A co do tego dolnego sygnału, to na pewno będzie ograniczenie prędkości. Wiadomo, nie wjeżdżamy na tor główny zasadniczy, czyli tor, który jest przedłużeniem toru szlakowego. Teraz przejdziemy do punktu kulminacyjnego, czyli prędkość. No właśnie, do czterdziestu czy do dwudziestu kilometrów na godzinę? To jest bardzo, bardzo, bardzo dobre pytanie. Pierw proponuję zobaczyć film, a potem odpowiemy sobie na to pytanie. Co do filmu, zawitamy na stację Bydgoszcz Główna. Pozdrawiam wszystkich kolegów i koleżanki, którzy tam pracują. Najpierw film, a później wiadomo komentarz.
W tym przypadku odpowiedź brzmi do czterdziestu kilometrów na godzinę. Czemu? Z uwagi, że według przepisów ruchu kolejowego i z racji jazdy na sygnał zezwalający, ten tor nie jest zakończony kozłem oporowym, a normalnie semaforem. Po pierwsze, było możliwe podanie sygnału zezwalającego. Było, a więc mówimy o przebiegu zorganizowanym. Po drugie, maszynista widział na semaforze, co jest bardzo ważne, wskazania następnego semafora, tak? Widział, więc w tym przypadku miał jasny obraz tego, co go czeka, a mianowicie następny semafor wskazywał sygnał stój i przede wszystkim ten semafor jest, a więc miał zaznaczone miejsce zatrzymania się pociągu w postaci sygnału stój, który jest wiadomo zgodnie z wytycznymi, w sensie, który jak wiadomo zgodnie z wytycznymi musi być widoczny z odpowiedniej odległości. Chodzi oczywiście o obraz na semaforze, tak więc w tym przypadku nie ma konieczności zastosowania prędkości do dwudziestu kilometrów na godzinę. Jedziemy tak jak na normalny tor i nawet w tym przypadku nie jest wymagany rozkaz pisemny z ograniczeniem prędkości i powiem więcej. Ten tor jest torem głównym dodatkowym, bo ma semafor, a więc nawet zgodnie z rozkładem jazdy pociągi mogą kończyć tam bieg. Jeżeli mi nie wierzycie, to sobie zobaczcie między innymi właśnie stację Bydgoszcz Główną. Tam pociągi normalnie kończą bieg i zaczynają z tego toru i kończą bieg na tym torze. No, mało tego, właśnie to co powiedziałem, mogą zaczynać, jeżeli oczywiście z przeciwnej strony również jest semafor. Więc podsumowując, traktujemy ten tor normalnie, a to, że za semaforem znajduje się kozioł oporowy, wynika to z tego, że taki jest układ stacji. No co poradzić, tak? Na podstawie właśnie tej stacji, którą widzicie, a jest to e, wspomniana stacja Bydgoszcz Główna, to jest chyba logiczne czemu. Widzimy, dalej toru nie pociągniemy, no chyba że chcecie zniszczyć ten bardzo piękny budynek dworca, który znajduje się na peronie trzecim i czwartym. A jak ktoś by chciał zobaczyć, jak ta stacja wygląda, to kiedyś oczywiście zapraszam do Bydgoszczy, pomimo że ja jestem z Torunia, ale Bydgoszcz też bardzo lubię. Ale kiedyś pamiętam, na, czekając na pociąg, nagrałem film o nocnym zwiedzaniu stacji Bydgoszcz. Zapraszam, link jest w opisie. To teraz bardzo podobna sytuacja, ale jak widać przy tym torze nie ma semafora. I teraz pytanie, czy wyświetlimy sygnał zezwalający dla wjazdu na ten tor? Jeżeli tak, to jakie będą wskazania semafora? A jeżeli nie, to na co wjedziemy i jaka prędkość? Może pierw tradycyjnie materiał z terenu, a potem wiadomo obszerny komentarz. Czas start, jedziemy.
W takiej sytuacji jak Widzieliście, że nie było możliwe wyświetlenie sygnału zezwalającego. Czemu? Albo nie ma takiego przebiegu. Mowa oczywiście o przebiegach zorganizowanych, czyli takich, dla których jest możliwe podanie sygnału zezwalającego, a tu jest semafor początkowy, nie ma semafora końcowego, a więc na pewno nie wjedziemy na sygnał zezwalający. Okej, widzieliście też, że wjazd był na sygnał zastępczy. I teraz pytanie, czemu prędkość wjazdu była do dwudziestu kilometrów na godzinę? A to dlatego, że musimy się przenieść do instrukcji I R jeden, a tam jest taki zapis w paragrafie trzydziestym ósmym ustęp dziewiąty i go czytamy. Na spokojnie, pomalutku mamy czas. Jeżeli wyjątkowo zajdzie potrzeba przyjęcia pociągu na tor częściowo zajęty albo na tor, który może być wykorzystany tylko na części jego długości lub zakończony kozłem oporowym. Powtarzam jeszcze raz, zakończony kozłem oporowym. Jeszcze raz czytam, jeżeli wyjątkowo, tak? Wyjątkowo, czyli w odstępie od rozkładu jazdy pociągów. Zaraz wytłumaczę, o co chodzi. Należy przede wszystkim, wiadomo, zatrzymać pociąg przed semaforem odpowiednio albo wjazdowym, albo drogowskazowym. Powiadomić drużynę pociągową rozkazem pisemnym o częściowym zajęciu lub częściowej użyteczności toru wjazdowego lub zakończeniu kozłem oporowym i konieczności ostrożnej jazdy z prędkością do dwudziestu kilometrów na godzinę, a następnie nastawić, o ile jest to możliwe, sygnał zezwalający na semaforze wjazdowym lub drogowskazowym. Za chwileczkę też to wytłumaczę. W przypadku braku poda- możliwości podania sygnału zezwalającego na semaforze wjazdowym lub drogowskazowym, wiadomo, zatrzymany pociąg należy przyjąć na sygnał zastępczy lub rozkaz pisemny. I tu taka dodatkowa informacja, na tor częściowo zajęty lub na tor, który może być wykorzystany tylko na części jego długości, albo właśnie jest zakończony kozłem oporowym, nie wolno przyjmować pociągów towarowych przewożących towary niebezpieczne lub T W R-y, czyli te towary wysokiego ryzyka. Wracamy. Wyjątkowo zajdzie potrzeba, czyli wyjątkowo na przykład mamy wszystkie tory główne i zasadnicze, i dodatkowe zawalone, albo są uszkodzone, albo są zamknięte, albo po prostu na nich są już jakieś pociągi, tak, i nie ma miejsca do przyjęcia, to wyjątkowo w odstępstwie od rozkładu jazdy pociągów przyjmujemy taki pociąg. Oczywiście logiczne jest to, że to jest głównie dla tych, które kończą bieg pociągi, tak, bo wiadomo, tor zakończony kozłem oporowym, dalej już nie pojedziemy. Jest to chyba logiczne.
Teraz ktoś się zastanowi, czy na ten tor możemy podać sygnał zezwalający. Tak jak powiedziałem, na tor zakończony kozłem oporowym, gdzie nie ma semafora, no praktycznie jest to niemożliwe, ale pamiętajcie, że tu uwzględnili jeszcze, zobaczcie, częściowe zajęcie toru. Jeżeli, uwaga, stacja nie jest wyposażona w system kontroli niezajętości torów stacyjnych, tak, na stacji, to jak pociąg będzie jakiś tam stał, to urządzenia mi tego nie pokażą, bo tych urządzeń nie ma. Więc nawet na tor częściowo zajęty, czy zajęty, czy tam nie wiadomo jaki, i tak zawsze wyświetlimy, podamy w sensie, albo wyświetlimy w zależności jakiej, jakiego urządzenia, sygnał zezwalający. Dlatego właśnie po to jest ta prędkość do dwudziestu na godzinę, ponieważ wiadomo, jest to troszeczkę tak, no, no jest to sytuacja awaryjna, tak, częściowo zajęty i tu ten tor zakończony kozłem oporowym. I dalej jest taki ustęp dziesiąty, który trzeba bardzo dokładnie przeczytać i przeanalizować, a mianowicie, jeżeli w odstępstwie od wyciągu z wewnętrznego rozkładu jazdy pociągów zajdzie konieczność wyjątkowego przyjęcia pociągu na tor główny zakończony kozłem oporowym, należy postąpić tak samo jak przy przyjęciu pociągu na tor częściowo zajęty. Teraz jak ten ustęp należy rozumieć? Już tłumaczę. Jest od razu informacja, jeżeli w odstępstwie od wyciągu z wewnętrznego rozkładu jazdy pociągów. Czyli uwaga, wewnętrzny rozkład jazdy pociągów przewiduje, uwaga, wjazdy czy wyjazdy na przebiegi zorganizowane, czyli dla, takie, dla których mamy możliwość wyświetlenia lub, lub podania sygnału zezwalającego. Czyli na przykład dany pociąg miał, nie wiem, wjazd na tor, weźmy piąty, tak? Na tor piąty jedziemy na sygnał zezwalający, ale na przykład mówię piąty, siódmy, dziewiąty, czy tam pierwszy, inny, wszystkie tory główne, dla których jest możliwość podania sygnału zezwalającego, nie wiem, są zajęte, zamknięte i tak dalej. Więc w odstępstwie od wyciągu z tego wewnętrznego rozkładu jazdy pociągów przyjmujemy, tak jak tutaj jest napisane, zajdzie konieczność wyjątkowego przyjęcia pociągu na tor główny zakończony kozłem oporowym. Właśnie ten tor, na tym torze stoimy, tak? Teraz ktoś pomyśli, ej, tor główny, czyli ma semafor, tak? A przecież widzimy, że wjechaliśmy na tor, na którym nie ma semafora. Pamiętacie, co mówiłem nawet ze swojego Gniewkowa? Aby dany tor był zakwalifikowany jako tor główny, wystarczy, że posiada semafor. Nie musi mieć semaforów, tak? Z jednej i z drugiej strony. Wystarczy, że ma semafor. I właśnie mam teraz urywek fragmentu, tak jak wjeżdżaliśmy.
Cały, ca-, cały czas ten tor będzie torem głównym, bo można z niego wyjechać na sygnał zezwalający. Widzicie? Ma semafor, ale dla wyjazdu. Dla wjazdu już tego semafora nie ma. Tak samo jak pokazywałem Wam swoje Gniewkowo, mm, gdzie miałem cztery tory stacyjne, e, ale siedem semaforów. Jak to możliwe? No właśnie, y, tor numer, tor drugi, uwaga, tor gł-, tor drugi był torem, znaczy nadal jest, y, torem głównym zasadniczym, tak, czyli przedłużenie toru szlakowego, a ja mogłem na ten tor wjechać tylko z jednej strony na sygnał zezwalający. Oczywiście z drugiej strony mogłem również wjechać, ale uwaga, wjeżdżałem na sygnał zastępczy. Czemu? Bo był tam gdzieś semafor wjazdowy, ale przy tym torze w kierunku posterunku odgałęźnego Chorągiewka nie było semafora wyjazdowego, więc wjazdy z, z Wierzchosławic odbywały się na sygnały zastępcze. Właśnie to jest ten przypadek ten sam, tak? Przyjęcia pociągu na tor główny zakończony kozłem oporowym. I to jest właśnie, należy postąpić tak samo jak przy przyjęciu pociągu na tor częściowo zajęty. Czyli właśnie prędkość do dwudziestu. Tutaj o tyle jest sytuacja, mm, dlatego że do dwudziestu, no bo wiadomo, jest zakończony kozłem oporowym. Nie widać miejsca osygnalizowania zatrzymania się czoła pociągu. Mało tego, nawet w tym przypadku nie ma tej drogi ochronnej, bo droga ochronna jest w tym przypadku za sygnalizatorem zabraniającym jazdy. Dlatego to jest ten przypadek, o którym mówię. Tor za, główny zakończony kozłem oporowym. Dlatego widzimy, to jest takie powielenie, że należy postąpić tak samo jak przy przyjęciu pociągu na tor częściowo zajęty. No właśnie, ale jeszcze jest jedno ale. Wiemy doskonale, że wjechaliśmy na sygnał zastępczy, a prędkość wjazdu jest do czterdziestu kilometrów na godzinę. Więc jak tą prędkość obniżyć? Doskonale wiecie, oczywiście rozkazem R trzysta siedem, czyli rozkazem O, bo niestety najmniejsza prędkość na semaforze to oczywiście do czterdziestu kilometrów na godzinę, dlatego rozkaz jest niezbędny. Jak taki rozkaz wygląda, to sami zobaczcie, choć będzie bardzo podobny do tego, gdzie kiedyś dawałem, na przykład wjazd na tor boczny albo na tor częściowo zajęty, a mianowicie tutaj dałem tylko kawałek rozkazu pisemnego z tego względu, że no cały już wiecie, jak się wypełnia, nie będziemy tutaj marnować czasu, a mianowicie na posterunku Bydgoszcz em, skreślamy kilometry, prędkość najwyżej dwadzieścia kilometrów na godzinę z powodu wjazd na tor zakończony kozłem oporowym. I tyle, jeżeli chodzi o tą główną treść. Wiadomo, tam stacja, posterunek, to już doskonale wiecie.
Jeżeli maszynista taki rozkaz otrzyma, możemy potocznie mówiąc świecić mu sygnał zastępczy, chyba że nie da rady, to wjazd na rozkaz S lub N, w zależności z jakiego toru wjeżdżamy i wtedy można treść rozkazu O dać w czwartej działce S-ki lub szóstej działki N-ki. To już wiecie, myślę, e, z poprzednich materiałów. Nie ma potrzeby dawania dwóch rozkazów pisemnych. Wszystko oczywiście zgodnie z przepisami. No i myślę, że taki nie był trudny materiał, w sensie, w sensie długi, bo trudny mógłby być z tego względu, że no zdarzają się przypadki, e, gdzie pociągi wjeżdżają na sygnał zezwalający, mają na końcu tutaj tego kozła oporowego semafory wskazujące sygnał stój, a i tak widziałem, że zdarzają się przypadki, że maszyniści dyktują rozkaz pisemny, maszyniści oczywiście dyktują rozkaz pisemny O, albo ma to uwzględnione już w komputerowym wydruku rozkazu pisemnego O. No nie, tak nie powinno być, ponieważ no po co? To jest zbędne na moje, tak? E, ma miejsce osygnalizowania, wie gdzie ma wjechać, e, jest to ujęte w rozkładzie jazdy pociągów, a jeżeli jest to ujęte w rozkładzie jazdy pociągów, maszyniści pamiętajcie, że znajomość stacji również macie. Wiecie, że na przykład tor, nie wiem, tam trzy A, czy tam nie wiadomo jaki, tam nie wiem, dziewiąty, tak jak tutaj. Wiecie, że on jest zakończony kozłem oporowym e, i wiecie, że wiadomo, prędkość w tym przypadku do czterdziestu, bo jest przed tym semafor. A to, co później dałem, tak, no to jeżeli wyjątkowo zachodzi potrzeba, bo mówię, tam nie wjeżdżamy, bo to jest tor na przykład boczny, tak, gdzie nie ma semafora, więc nie nazwiemy go torem głównym. Tyle jeżeli chodzi o ten przypadek. I uwaga, na końcu ważna rzecz, to jest taka moja interpretacja, to jest taki, można powiedzieć, moje zdanie, tak? Ponieważ, no mówię, nie jestem odpowiednią osobą do interpretowania tych przepisów oficjalnie, więc to jest po prostu takie moje zdanie i z wieloma osobami na ten temat rozmawiałem. Wiele osób się ze mną zgadza, niektórzy nie, ale jakoś próbowałem ich przekonać i mi się udało właśnie tak, jak do tej pory tutaj Wam mówiłem. Ja ze swej strony dziękuję, chociaż zapraszam do dyskusji, ponieważ, no mówię, są to ciekawe tematy. Myślę, że instrukcja I R jeden jest napisana tak, jakby właśnie tutaj nie było tego semafora, więc stąd tutaj wyjątkowo zakończony kozłem oporowym. Ale jeżeli przed kozłem oporowym jest semafor, traktujemy to po prostu jako zwykły wjazd na tor główny dodatkowy. Dzięki serdecznie i jeszcze raz mówię, zapraszam do em, dyskusji, bo myślę bardzo fajny temat.